Siemanko! Witam Was kolejnej nocy w kolejnej trasie. A dzisiaj lecimy na Brzeziny. Brzeziny są w okolicach gdzieś tam Łodzi. No i tylko ten jeden rozładunek mamy na dzisiaj. Załadowane mam nietypowo, bo wanienki, ani to polboksy, ani pojemniki. Takie wanny piętrowane po 3 sztuki. Ile tego jest? Nie wiem tak naprawdę tych wanienek. Zaglądałem, nie idzie tego policzyć, bo to w ogóle inne jest rozstawienie, inne ładowanie. Ale w każdym razie zestaw waży 37 ton, coś tam z kawałeczkiem, więc jakieś 20 ton samego ładunku. Jeden punkt rozładunku, no i tam zobaczymy, jeżeli oddadzą nam te wanienki, to załadujemy i wracamy, jeśli nie, mam dać znać dziewczynom, o której kończy mi się pauza i będą coś mi wymyślać gdzieś pewnie w drodze powrotnej, zajechać i zabrać puste opakowanie.